Siemanko wszystkim, ja jestem Dahaka i witam was, DahakaStudio, przepraszam bardzo, i witam was w poradniku, jak na moim serwerze zdobyć darmowe diaksy. Oh yeah. Wszystko o serwerze znajdziecie w opisie. Forum jeszcze nie mam, więc może zrobię, ale jak na razie mi się nie chce, no to startujemy. No tutaj już mamy praktycznie diamencik. Oh yeah, baby. No to już tu mamy diamencik i teraz płyniemy sobie windą wodną. Mamy jeszcze złote jabłuszko i diamencik. To jest nagroda za przejście tego parkura. Od razu mówię, jak coś zgrifujecie, nagradzam to banem. Kapujemy? Kapujemy. No to ludziska. Ja tego nie pisałem. Nie wiem, dobra, nieważne. Tu możecie sobie przeczytać różne pierdoły, tam są zasady. Jak wy się tam gdzieś zrespicie pewnie, no to tam od razu mówię, idźcie na plus, znajdziecie. A jak coś, ja jak będę na serwerze i napiszcie na czacie, to ja was tepnę. No, tak więc trzymajcie się, ludziska, na razie!